Chwilę po godzinie 7 jeszcze taka delikatna szarówka. A już jestem coraz bliżej targu pod zamkiem, gdzie co tydzień w sobotę odbywa się lubelska giełda zwierząt. Perskie po 5 dych za sztukę. A tu?
A tutaj masz pan 100 zł, 150 i po 50. Te czarne po 50, bok 50, czerwona 100 i siwe 150.
To jak się tu ceny przedstawiają w tej pierwszej klatce?
Ceny różne. Od ilu? Od 2 dych do 6 dych.
Do 6 dych. A za te?
To po dychu.
Co tak tanio?
Tanio?
No po dychu?
Mogę się podnieść.
To promocja.
Promocja, tak.
<laughs>
Dawno mnie nie było, to dzisiaj promocja.
Halloweenowa promocja.
Tak. Aby na znicz zarobić.
No pewnie. 4-5 dych za sztukę. 8 dyszek za kinga.
No, proszę ciebie, nie.
Ładne sztuki po 5 dych. Mewka polska po 20 zł. Budapeszty para za 5 dych.
150.
A te pozostałe?
Tu para dereszy 300 zł.
Tutaj od 15 zł wzwyż pan mówi. A te po dyszce.
No nikt już tak zrobił, o kurwa. Denos albo co.
Co, ile dałeś?
3 dychy.
3 dyszki. Po 10 zł sztuka. Piękne duże rysie po 200 para.
Ładne pawiki, ale właściciel zdezerterował, więc uznajemy je jako te z cyklu bezcenne.
No i co? Lepiej tam nie zaczynać, bo ja też
Ceny się zmieniły od tamtego tygodnia?
Nie, to jest... Ta czerwona to jest nowa, tej samej ta para.
Znaczy ceny się zmieniły.
To mówi, że nowa jest, zaraz pokażę.
No. To ile? 200 para?
400.
A, 200 za sztukę.
Panie, to pan masz najdroższe.
Te pawiki po ile?
100 zł para.
O, 100 zł para, czyli cena jest trzymana, niewiele się zmieniło.
Tak jest.
Skromnie dzisiaj na giełdzie zwierząt w Lublinie. Pogoda chyba odstraszyła, ale więcej osób pewnie jest pod cmentarzami dzisiaj niż na targu. I jakie tu ceny u pana mniej więcej?
Od 20 w górę.
Od 20 w górę. 15 zł sztuka. Gołębie po 2-3 dychy za sztukę.
Co? Czego tanio?
Stuwa za sztukę.
Albo przywozisz coś sprzedać, albo jedzie, a na wystawę jak jedziesz, to jedziesz się pokazać.
Liliputy od 30 zł. Po 4 dyszki za kurki.
Kochin olbrzymi. Kogut młody, tegoroczny.
Cena?
40.
Araukana bezogoniasta. To są kury z Ameryki Południowej, indiańskie. Zielone jajka niosą. Cztery dyszki takich, bo to jest kogucik, cztery dyszki. To jest
Kury trzymają cenę po 36. Ile za sztukę? Po 7 dych perliczki. Fajne perliczki w różnych kolorach. Po 70 zł. Króliki po 5 dych. Ładne gęsi.
Oko niebieskie ma mieć.
Duży kaczor za 130. Kaczuszki mniejsze po 40, a te większe po 60. Od 90 zł. 4 dychy sztuka. Ile za takiego malucha?
12.
12 zł?
No.
O. A za te większe brązowe?
Po 50.
Po 5 dyszek. 7 dych za królika. Te mniejsze po 45. A ten pstrokaty za 50.